Pure Profit. Nowa psychologia sukcesu.
Jedną kwestię chcę rozjaśnić. Hmm? Nie zamierzam z nimi w dialog jakikolwiek tu dzisiaj wchodzić z jednego prostego powodu. Ponieważ większość tych zawodników oryginalnych i w zasadzie wszyscy, których bym nazwał epigonami, pogrobowcami, no bo, no bo już Napoleon Hill na przykład nie żyje, a więc w zasadzie większość y, dzisiaj takich, wiecie, popularnych jakichś trenerów czy szkoleniowców motywacyjnych, nawet jeżeli mówi rzeczy fajne, to jest jeden problem. Mianowicie nie zaczynają od początku. Zaraz wam pokażę yy, dlaczego. I stąd ludzie idą na jedno, drugie, trzecie szkolenie motywacyjne, piąte, a potem mówią, dobra, fajnie, ale to działa przez dwa tygodnie. A potem muszę iść do następnego chłopa, który mi da kopa, bo rozumiecie, okazuje się, że jedyny kop, który wynika ze spotkania motywacyjnego, to jest mówca profesjonalny, który cię podjara i ty chodzisz zjarana czy zjarany przez jakiś czas. Okay, ale, ale okazuje się, że w samym systemie, że coś nie gra. Chcę powiedzieć, że mam szacunek do tych ludzi, których tutaj przed chwilą e, wymieniłem, nawet do, do Bandlera, nawet do, do Paula McKenna, jak najbardziej, do, do trenerów N L P również, zwłaszcza tych, którzy sami siebie kwestionują, tak jak Bandler na przykład, i, i mówią, okej, tutaj przesadziłem, to nie działało, dobra, to była bajka, ale tam to działało i idźmy dalej, okej? Takich lubię. Tylko że jeszcze raz powtarzam, ostatecznie jak zapytasz takiego trenera o to, co jest początkiem rozwoju osobistego, to on zwykle ci powie, początkiem jest, i zaraz powiem co zwykle się jest tym niby początkiem, a to jest środkiem. Okay? To jest tak, jakby ktoś, yy, ktoś yy, ch- chciał zaczynać kurs pływania od razu od kursu poławiania pereł. Okay? Najpierw nauczę cię łowić perły, a później nauczysz się żabki. Okay? Bo w zasadzie podstawową umiejętnością jest umiejętność nurkowania na głębokość sześćdziesięciu metrów. A żabka, wiesz, to jest, to jest dalej dopiero. Jest odwrotnie. Nikt nas nie uczy żabki, nikt nas nie uczy utrzymywania się na powierzchni wody, nikt nas w ogóle nie uczy kontaktu z wodą. A i nagle mówią, okej, czyli jak chcesz zacząć się rozwijać, jak chcesz osiągnąć sukces w życiu, no to ciep, okej, sześćdziesiąt metrów w dół, łów perły. A ty <laughs> łowię. Co z tego, że łowisz, jak tam zginiesz? I stąd z czasem albo się ludzie rozczarowują yy, i słusznie yy, tymi systemami motywacyjnymi, albo też dzieje się druga rzecz, mianowicie są, jak wiecie, yy, nałogowcy yy, tabletek odchudzających, no nie? Zresztą sam Joe Vitale mówi, że większość jego książek jest napisana dokładnie na takiej samej zasadzie, jak inni robią suplementy diety, które mają niby kogoś odchudzać, nie? Mówi, bo zawsze jest taki, taki segment ludzi, którzy chcą coś zrobić w swoim życiu, ale chcą to zrobić jak najtańszym kosztem. Więc jeżeli do nich przyjdziesz z, z kolejnym produktem, w ramach którego powiesz, ej, nie musisz nic zrobić, a będziesz mieć efekt, to oni zawsze to kupią. I mówi, niektórzy Wchodzą w taki system, rozumiecie, że zaczynają, no bo jak się coś powtarza, co jest na przykład błędem, to się człowiek uczy tego błędu. Okay? I mówią, dobra, w życiu swoim skosztowałem już trzydziestu ośmiu różnych tabletek odchudzających i nie działały, kurde, ale ta musi być niezła. I kupują trzydziestą dziewiątą. Otóż to, czym się musimy i z czym się musimy zmierzyć na początek, to jest, jeżeli mieliście kiedykolwiek, yy, yy, uczestniczyliście w jakimś kursie motywacyjnym, czytaliście jakąkolwiek książkę na ten temat, przypomnijcie sobie, co było na początku. Co zostało uznane za najważniejsze, za pierwszy krok do tego, żeby zaczął się twój rozwój, żeby twoje życie zaczęło się zmieniać. Cele. Okay? Jeżeli człowiek nie ma wyznaczonych celów, no to, to nic. Ale jeżeli ma, to wtedy ci pokażemy, co z tymi celami zrobić. Okay? I tylko bardzo niewielu trenerów w ogóle dotyka tematu, w jaki sposób człowiek ma sobie wyznaczyć cele.
Więcej na w w w kropka pure profit kropka p l.